Normalnie dołączył ktoś ze słabym internetem. No i normalnie ja mu mogę wszystko ukraść. Co on ma tu? Jakiegoś job, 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 job? 7 miliona. Który jest najlepszy? Czekaj, będę musiał zobaczyć. Który jego jest najlepszy? No to ten job, job, job Sahur jest jego najlepszy. Więc mu go ukradnę. Tak, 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 tak. Dobra, nice, nice, nice. Nice. Ale jest to dobra, jeszcze mu coś ukradnę. Może mu ukradnę. Nie! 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 Nie, proszę, nie, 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 proszę, nie. Nie, proszę, nie. Niewidka, niewidka, tak, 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 tak. Niewidka, dobra. Niewidka, dobra, niewidka, dobra.
Co jest? Jeszcze mam lagi.
Ja nie mogę.
Nic nie widzę. Pomocy.
Robię reset, bo inaczej się nie da, nie? Widzowie, on mi nie ukradnie. Chyba tego spaghetti toaletti. On jest najlepszy. Bo ja bym mu wszystko ukradł najchętniej. Kurde, ja też mam lagi, ale takie mniejsze. On ma coś na samej górze, ja tego nie zauważyłem. Co to jest? On ma chicleteirę tam. Ja muszę zobaczyć, ile da. Daje. Nie! <laughs> Nie! Nie! Nie, dobra. Widzowie, ja muszę bronić swojego spaghetti toalet. Co ty tu robisz? Kiedyś on był mój najlepszy, ale ze secret tego dostałem. Wait! Nie! Będziesz tak skakał przez 100 sekund?
Tak.
No nie no. Tak, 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 tak.
O nie. Wyjazd, wyjazd. Spaghetti toalety będzie mnie.
Nie!